Co prawda święta już minęły, ale prezentów w tym roku ode mnie nie dostaliście. I mimo że miałem plan, aby zrobić wam wielkie rozdawanie prezentów, to niestety nie starczyło na to wszystko czasu, bo przed świętami był ogrom pracy na kanale z live'ami, bo były daily. Więc stwierdziłem, że trzeba do tego wrócić i nadrobić tą zaległość, żebyście nie mieli mi tego za złe. Zasady są proste. Wybieram itemy, a następnie podaję wam koordynaty i każdy z was może te skrzynki znaleźć. A kto pamięta poprzednie lata, ten wie, że itemy, które chowałem, były naprawdę dobre. Nie inaczej będzie w dzisiejszym odcinku, ponieważ w dzisiejszym odcinku również pojawią się wartościowe itemy, sami zobaczycie. Każdy będzie mógł je znaleźć, zobaczymy, jak sobie z tym poradzicie. No i cóż, zapraszam do oglądania! Oj, tak, tak, tak. Dzisiaj będą rozdawane itemy. I ile tych itemów będzie? Pewnie dużo, znając mnie, bo jestem dla was hojny i jeszcze nigdy wam nie pożałowałem itemów. Kto zna mnie dłużej niż tydzień, ten to wie. No ale cóż, widzowie, mam nadzieję, że wy mi też się odwdzięczycie i zostawicie łapkę w górę pod tym odcinkiem wraz z subikiem. No bo słuchajcie, jeśli ja wam chcę rozdać jakieś itemy, to wręcz by nawet nie wypadało nie zostawić łapki w górę, co nie? No bo wiecie, itemy dostajecie, a łapki w górę nie dajecie, no co to w ogóle jest? Dobra, na sam początek możemy sobie w ogóle otworzyć kit gracz, bo już dawno tego nie robiłem. Rzadko jestem na spawnie, zobaczymy, co mi wydropnie. Oj, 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 czy to będzie typowa zbroja? Chyba niestety tak. F. W sumie dobra, może się przydać na ten odcinek. Niech będzie. No i tak, widzowie, słuchajcie, wylatuję sobie ze spawna i już wam objaśniam proste zasady, którymi będziemy się dzisiaj kierować. Widzowie, ja lecę na mapę i znajduję miejsca, w których będę wam zostawiał randomowo skrzyneczki. Skrzyneczki będą zawierały, tak jak w poprzednich latach, nie wiem, czy oglądaliście poprzednie odcinki z rozdawania prezentów, ale będą w środku zawierały, oprócz itemów, karteczkę. Będzie tam karteczka bądź inny item, bo szczerze mówiąc trochę mało mam karteczek, żeby wam dawać. Będzie item, który będzie podpisany specjalnym kodem w kowadle i waszym zadaniem będzie, jeśli znajdziecie skrzynkę, ten kod znaleźć i przepisać w komentarzach. To będzie taki dowód, że rzeczywiście znaleźliście tą skrzynkę i że rzeczywiście to akurat wy oglądaliście, graliście, no, że wy macie po prostu te itemy. Chyba trochę bez sensu byłoby zostawiać skrzynki tak blisko spawna, gdzie tutaj tak naprawdę no setki graczy przychodzą codziennie, więc mi się wydaje, że odbiegniemy trochę dalej. Będziecie musieli mi dać kilka minut, ja odbiegnę trochę dalej i dopiero tam będziemy zostawiać itemy, bo tylko tam mam pewność, że to wy je znajdziecie, czyli moi widzowie, no bo wiecie, prezenty są tylko dla widzów, tak? <laughs> Ojojoj, tylko że zabrakło mi tutaj jedzenia, więc dobra, jeszcze sobie wszamię cokolwiek. Mało jedzenia mam w ogóle, nie wiem. Ostatnio w ogóle z kitów mi nie chce wypadać jedzenie. Nie wiem, co się dzieje. Wydaje mi się, że to nie ma sensu, aby lecieć na piechotę. Odbiłem trochę od spawna, więc śmiało mogę sobie nałożyć elytrę i tak. Wszystko odkładam, nakładam elytrę i lecimy. Lecimy do pierwszej skrzyneczki. Oj, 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 oj. Niestety, ale ta elytra bez niezniszczalności kiepsko działa. Już mi się znowu skończyła. Nie wiem, czemu tak szybko mi schodzi ta elytra, no ale dobra, słuchajcie. Dotarłem na koordynaty dosłownie cztery tysiące na cztery tysiące kratek i mi się wydaje, że mniej więcej na tych koordynatach możemy chyba położyć pierwszą skrzyneczkę. <laughs> Tylko teraz tak sobie kminię, w jakim by tu miejscu was zaskoczyć? Hmm. Pod wodą może? Nie, no pod wodą nie ma nawet za bardzo gdzie. <laughs> Jeszcze jakby jakaś baza tutaj była, ale raczej nie widzę niczego takiego. Więc może gdzieś na powierzchni? A co to jest? O, o, o! O, właśnie o to mi chodziło na przykład. Dobra, możemy tutaj zejść chyba. Teraz tylko pytanie, czy to jest czyjaś aktualna baza, bo śmiesznie by było, gdybym komuś w bazie zostawił. Nie, to jest zwykły spawner, zresztą już zniszczony. Idealnie. Właśnie, ej, to jest fajna przykrywka w ogóle, bo ktoś, kto przyjdzie tutaj, nigdy w życiu się nie będzie spodziewał, że tutaj coś serio może być, co nie? Bo już tutaj dawno obrabowane i tak dalej, a tu nagle nie, prezent. Słuchajcie, myślę, że pierwszy prezent może być całkiem obfity, na pewno będzie zawierał blok diamentu, okej? Jakby nie widzę innej opcji, może jakieś itemsy? Może by jakieś itemsy tutaj zostawić? Świąteczna świeczka, idealnie. <laughs> Nie no, ale szczerze to chciałbym wam powiedzieć, że chciałbym wam też porozdawać te świąteczne różne główki, bo je dostałem, je dostaliśmy czat na ruletkach, więc to jakby też rzeczy są, które chciałbym wam rozdać mimo wszystko. Więc dobra, stawiam na środku swoją skrzynkę autorską i do środka wkładam blok diamentu i na przykład świąteczną główkę. To jest bardzo skromny prezent i ja sobie zdaję z tego sprawę. No i tak, myślę, że teraz do tego dorzucę na przykład cztery bloki złota. Dobra, dajmy na przykład cztery bloki złota, tylko nie, bo to niesymetrycznie będzie, dobra, trzy. Bo czat, to jest blisko spawna, jest duża szansa, że ta skrzynka przepadnie, więc mi się wydaje, że jak najbardziej taka skrzyneczka jest idealna. Nie jest za duża, nie jest za mała. Myślę tak, czym by ją można było wypełnić, ale nawet nie za bardzo mam pomysł na to. Dobra, po prostu zostawimy tak, bez wypełniacza. A nawet jeszcze lepiej. O, idealnie! I na środku będzie karteczka. No a o co chodzi z tą karteczką się możecie zapytać. No dobra, może nie karteczka, ale diament. Mi się wydaje, że diament jest lepszym pomysłem, a przede wszystkim tańszym w tej chwili dla mnie, serio. Nie mam w ogóle kartek, nie wiem dlaczego. Ogólnie trzciny nie mam, ale w sumie to nie jest nowość. Dobra, nieważne. Kod. Zobaczcie, w ten sposób będzie wyglądała przykładowa karteczka. I na przykład jakiś tam randomowy kod. To jest randomowy kod w tej chwili. I zobaczcie, Karteczka z takim na przykład kodem, znaczy diamencik z takim kodem, będzie się znajdował w skrzynce. Jeśli ktoś znajdzie skrzynkę, napiszcie proszę kod, jakby kod, który znaleźliście w komentarzu. Jeśli ten kod, który napiszecie, będzie się zgadzał z tymi kodami, które ja tutaj zrobię, oczywiście wam ich nie podam, to obiecuję, że przypnę wam serduszko. I to będzie taki dowód, że wy rzeczywiście znaleźliście tą skrzynkę. Będziecie mogli się pochwalić w komentarzu. Zobaczymy, kto znajdzie. Kod już znajduje się w skrzyneczce. Nie zdradzę wam go oczywiście, nie ma tak łatwo, ale powiem wam tyle, że ciekawy kod, żem wymyślił. Dobra, słuchajcie, co ja mogę wam powiedzieć? Zawijamy się stąd i ruszamy do kolejnego miejsca, w którym ukryjemy naszą skrzyneczkę. Więc dobra, zbieram kowadełko i lecimy. No i słuchajcie, słuchajcie, podaję jeszcze raz koordynaty, na jakich znajduje się skrzynka, a to nie będzie kolejne takie łatwe. Bo słuchajcie, ta skrzynka była całkiem łatwa, jest blisko spawna, ale też nie ma jakiegoś świetnego tego dropu prezentowego. Ale słuchajcie, mogę wam obiecać to, że nie wszystkie skrzynki będą pokazane, w sensie nie podam wam koordynatów wszystkich skrzynek. To będzie taka wskazówka, gdzie znajduje się, to jest ta wieża pillagerów albo jej szczątki. I słuchajcie, idziemy dosłownie tutaj i w tej skarpie zostawię dla was skrzynkę. W skarpie koło wieży pillagerów zdradzę wam tylko tyle, że przeszedłem około pięćset kratek na west. Więc jeśli ktoś będzie z was chciał znaleźć tą skrzynkę, wystarczy, że pójdzie... O, świnka. <laughs> Wystarczy, że pójdzie pięćset kratek od poprzedniej... Co jest? Przepraszam, że cię zabiłem, ale to było odruchowo. Czemu wy się wszędzie zabijacie? Do jakiej bym bazy nie przyszedł, to jest jedno i to samo. Przepraszam, że cię zabiłem. <laughs> Ale dobra, widzowie, w każdym razie ta baza jest już chyba opuszczona, więc tutaj mogę skrzyneczkę zostawić. Pamiętajcie, pięćset kratek poszedłem mniej więcej na west. Potem się znalazła wieża pillagerów i skręciłem. Mi się wydaje, że łatwo znajdziecie te itemy i co by tutaj ukryć? Mi się wydaje, że tutaj ukryję coś takiego fajnego i, i co będzie sporym easter eggiem w ogóle. Słuchajcie, ustawię sobie w tym piecu diament. Czy można tak zrobić? Można. Słuchajcie, zostawię w tym piecu diament, blok diamentu. Nie. Co? Co to się właśnie stało? Ej, bo to mogę zjeść! Ej! Czy, czy, czy ja właśnie zostałem strollowany? Co się stało? Za to, że bazę komuś ograbiłem? Co jest? Ktoś jest chyba koło mnie! Dobra, słuchajcie, mi się wydaje, że mimo wszystko szybko się... Szybko postawię kowadło i spróbuję szybko znaleźć kod. Dobra, robię dla was kod. <gasps> Czat! Czat! Co to się właśnie stało? Z nieba przeleciała? Dziękujemy! Czat, ja nie wiem, co to się właśnie stało. Zostaliśmy chyba strollowani solidnie. I to jest chyba jakiś znak, że powinniśmy otworzyć tą ruletkę. A to Hugo! <laughs> Dobra, otwórzmy tę ruletkę.
O kurde! Akurat trafiłeś w rozdawanie. No cóż, więc dodatkowym dropem, który dla was schowam, będzie potka pod osłoną nocy i wracając do tematu, będzie tutaj schowany kod. Kod jest na tym diamencie, ja ten kod sobie już zapisałem w notatniku i kto was znajdzie ten kod, przypominam, zapisujcie mi go w komentarzu. Słuchajcie, zostaliśmy mało strollowani, się przestraszyłem wręcz, ale dobra, zostawiam wam widzowie wszystko co można. Macie kod, macie piecyki, przypominam, szukajcie wieży pillagerów. Zobaczymy, czy znajdziecie, zobaczymy. Dobra, zawijamy się dalej. Żeby też, słuchajcie, nie było za łatwo, wydaje mi się, że te ruletki możemy sobie otwierać. Jedna ruletka na przykład na jeden prezent. W sumie fajnie się to wpasowało, że robię odcinek z rozdawaniem prezentów i jeszcze oprócz tego będziecie mieli ruletki po drodze. Całkiem dobra opcja, co nie? Ale widzowie, przypominam, zostawiajcie łapki w górę, bo chciałbym wbić pod tym odcinkiem sto łapek w górę. Ostatnio wiem, że głównie live'y są na tym kanale i ja wiem, że to jest dla wielu osób problem, że zamiast robić odcinki, to ja kręcę dla was live'y. Ale mimo wszystko wiele osób przychodzi na te live'y, więc wydaje mi się, że chcecie więcej live'ów. No tak. <laughs> Udawajcie, że tego nie było. Próbowałem odlecieć bez elytry. Dobra, lecimy. Dobra, bo słuchajcie, kończy mi się elytra powoli. I chyba za chwilę zlecę idealnie do wody. No cóż, takie życie, byleby nie nad lądem, bo będzie straszny przypał. A, ta elytra jest straszna. Mam na niej mending, ale muszę sobie wreszcie unbreaking nałożyć. Wtedy będzie fajnie. Ale dobra, słuchajcie, nie przejmujemy się tym i jesteśmy na miejscu, w którym mi się wydaje, że mogę rozłożyć wam skrzynkę. Panie Creeper. Dzisiaj nie chciałbym z nim walczyć, nie mam nawet miecza żadnego przy sobie. Jestem jak zwykle nieprzygotowany, ale mimo wszystko za to mnie chyba lubicie. <laughs> Napiszcie w komentarzu w sumie, dlaczego oglądacie ten kanał. Zawsze mnie to zastanawia, co akurat was przyczyniło, żeby przyjść na ten kanał i akurat moje filmy oglądać. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, słuchajcie, zawijamy się w górę i w tej górze lodowej zostawiam wam prezent. Słuchajcie, czy nikt nie idzie? Tym razem nikt. Zrobiłem pomieszczenie trzy na trzy. Mi się wydaje, że takie pomieszczenie... Wow, jakiś ghost block tu jest. Mi się wydaje, że takie pomieszczenie na spokojnie mi wystarczy. Robimy sobie skrzyneczkę, standardowo, może nawet od razu, dobra w sumie. Robimy sobie jedną skrzyneczkę. Jaki by tutaj zrobić dla was drop? Słuchajcie, myślę, że najpierw wydropimy sobie drop z ruletki. Jak już mamy tą ruletkę, to spróbuję wam wydropić jakiś fajny drop. Zobaczymy, co mi się uda dla was zdobyć. Oddychanie trzy dla was zdobyłem. Teoretycznie epickie. Czy takie epickie? No nie mam chyba aż takiego farta dzisiaj, naprawdę. Ostatnio fajne rzeczy z tego dropiłem. Ale dzisiaj nie mam tak dużego farta, więc po prostu was zostawię z tym. I do tego powiedzmy, że dam wam, nie wiem, cztery bloki diamentów. Może żeby było symetrycznie, to może dwa. O, elegancko. Zrobimy też sobie wypełnienie z bloków złota, bo one zawsze ładnie wyglądają. No i zostawiam świąteczne ciasteczko z lewej strony. I jeszcze jakiś drugi wartościowy item, czekajcie, czekajcie. Diamentowy chestplate z prawej. Trochę nudne te itemy, szczerze mówiąc. Muszę coś ciekawszego dla was znaleźć, żeby was, was zaskoczyć, ale właśnie.
Bo mam jeszcze beacon. I mi się wydaje, że dzisiaj możemy rozdać ten beacon, bo w ogóle śmieszna sprawa z tym beaconem. Śmieszna sprawa z tym beaconem, bo on już dawno miał być rozdany, ale nie przypominaliście mi w ogóle w komentarzu. Ja o tym kompletnie zapomniałem. Ale dobra, robimy sobie kod. Trochę niesymetrycznie, ale ten kod będzie musiał być trochę z boku i dobra. Kto znajdzie tą skrzyneczkę, podaje koordynaty. Napiszcie koniecznie mi ten kod w komentarzach i my lecimy sobie do kolejnego miejsca, gdzie mógłbym zostawić skrzyneczkę. Słuchajcie, w fajnych miejscach w ogóle zostawiam te skrzynki, zauważyłem, bo każda skrzynka jest na innym biomie, śmieszy mnie to trochę. No ale cóż, no przynajmniej fajnie to wychodzi, przynajmniej fajnie. W ogóle jestem ciekawy, czat, czy lubicie takie odcinki. Zawsze mnie to ciekawiło, czy wy je oglądacie, żeby zdobyć tylko te itemy, czy po prostu na przykład nawet jak nie macie itemów, to cieszycie się oglądać takie odcinki. Musicie mi koniecznie napisać, czat, w komentarzach, co myślicie o takich odcinkach. Czy lubicie je oglądać, czy nie? Może nie wiem. A teraz bez elitry to będzie problematycznie, co nie? Wszystko na piechotę. Ajaj. Już siedem tysięcy kratek, co jest? Dobra, słuchajcie, pokonałem tą całą drogę na piechotę i już mam po prostu dosyć chodzenia. Muszę sobie załatwić drugą elytrę albo wreszcie nałożyć enchanty na tą, bo to jest straszne. Naprawdę. No ale cóż, widzowie, w każdym razie, mi się wydaje, że jesteśmy w miejscu, w którym mogę wam zostawić chyba kolejną skrzynkę. Ale słuchajcie, chciałbym teraz zwrócić uwagę na jedną rzecz, że tu jest tak zniszczona mapa. Ja nie wiem, co się dzieje, zawsze już na takiej kratce było czyściutko, elegancko, a na jeden szesnaście, nawet siedem tysięcy na cztery tysiące kratek jest dalej brudno, syf, co się dzieje? Dokąd ten świat zmierza? Wkopię się pod drzewkiem i zobaczymy, czy uda mi się tutaj zdobyć jakieś fajne miejsce na skrzynkę właśnie. <gasps> Co? Co? Nie, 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 to się tak nie mogło stać. Nie, nie. A wiecie, co jest najgorsze? Ja nie zdążyłem wyjść, więc o ile ten upadek mi zabrał tyle kratek, to po prostu zginąłem. Co? Na jednym H P! Ej, to trzeba mieć farta bez kitu do, do takich rzeczy. Okej, nie wiem, jak to się stało, dobrze, że miałem tą zbroję, bo szczerze, przez chwilę nie miałem klaty, gdybym leciał teraz z elytrą i nie miał klaty na przykład na sobie, to nigdy w życiu bym nie dał rady. Dobrze, że miałem całą zbroję żelazną chociaż. Ale dobra, jest za to kogoś baza, tymczasowy. Jest kogoś baza, więc dobra. Zrobimy pranka komuś i zostawimy komuś w... <laughs> Zostawimy komuś w bazie byki prezent. Jaki prank w ogóle, co nie? Też byście wszyscy pewno chcieli takiego pranka. Prank, że zostawiam wam prezent w bazie. <laughs> Robimy ten prezencik. Myślę, że... Właśnie boję się, że to jest jego prawdziwa baza, więc ja może trochę się wkopię w ścianę. I na początek wylosujmy item, który damy do środka. Wylosujmy ten item standardowo. No, myślę, że to okej. Co prawda płomienne różdżki ja mam, więc za dużo wam to nie zmieni w całym dropie, ale dobra. Wkładamy. No i teraz tak, co może być? Słuchajcie, co może być w takiej skrzynce? Co może być w takiej skrzynce? No zgadnijcie, co może być. Musi być dobry item. A dobry item to jest przede wszystkim śnieżna kula z lewej strony i z drugiej strony, uwaga, uwaga.
Tak jest. Nie pomyliliście się, widzowie. Nie pomyliliście się, będzie w tej skrzyni beacon. Będzie w tej skrzyni beacon, bo uważam, że ten beacon w końcu muszę wam rozdać, bo go wam obiecałem, że go wam rozdam. Już kilka odcinków temu. I ja z wami chyba wynegocjowałem coś takiego, że wy mieliście w komentarzach napisać fajny komentarz, co byście zrobili z danym beaconem. Tylko że problem był taki, że tam żadnego fajnego komentarza nie było i wszyscy tylko pisali, żeby albo sprzedali beacon, albo coś, nie? I tak... No i tak ciężko było mi oddać beacon osobie, która chce go potem sprzedać na spawnie, to tak trochę niezbyt. Więc stwierdziłem, że go będę trzymał ze sobą, dopóki nie znajdzie się fajna okazja, żeby wam go rozdać. Na przykład dzisiaj. Więc co, zostawiam tutaj magiczną latarnię, jeszcze tylko sobie zrobię y, jakąś y, tutaj kod, kod, kod. Kodzik jest z prawej strony już. I dobra, teraz jeszcze jakiś wypełniacz, może w postaci, w postaci, w postaci, w postaci złota. Jak najbardziej świąteczny prezent mi taki by pasował. Ja bym chciał dostać taki prezent, nie wiem jak wy. Zostawiam wszystko i słuchajcie, chyba musimy lecieć do kolejnej już bazy, kolejnego prezentu. Dobra, słuchajcie, zakopuję ten prezent, koordynaty macie właśnie na górze, więc klikajcie, screenujcie cokolwiek. No i lećcie tutaj w to miejsce jak najszybciej, zanim ktoś wam ten prezent zabierze. Świąteczny prezent, to tak nie fajnie komuś zabierać chyba, ale dobra. Ło, widzowie, dzień dobry, jestem już dziewięć tysięcy kratek od spawna i wydaje mi się, że w tym miejscu możemy sobie zostawić ostatnią już chyba dzisiaj skrzyneczkę. Dobra, myślę sobie tylko tak, czy możemy się wkopywać, czy gdzie by to zrobić. Jestem na szczycie góry w ogóle, jakby ktoś pytał, co nie? No ale cóż no, mi się wydaje, że to jest fajne miejsce i tak. Zróbmy sobie tylko na sam początek właśnie skrzynkę jakąś. Jakie by tutaj dać wam drop? Wydaje mi się, że też możemy trochę poszaleć i dać miecz, który już miałem naszykowany od jakiegoś czasu. To jest miecz diamentowy ostrość dwa. Mimo wszystko chyba spoko, mimo że tam dajemy po bokach diamenty. W sumie mi się wydaje, że fajnie byłoby dać koksa. Więc w sumie będą dwa wartościowe itemy aż. To słuchajcie, to żeby było symetrycznie, to tak to zrobimy. I damy, damy, damy. Co by właśnie można było tutaj dać? Właśnie to jest zawsze ten problem, że ja nie za bardzo nigdy wiem, co dawać wam. Ale dobra, damy kilka diamentowych itemów i mi się wydaje, że będziemy kwita. Fajny prezencik w ogóle. Jeszcze w ogóle wypełnienie w postaci różdżek, co nie? Właśnie, może zrobimy takie fajne wypełnienie. Czekajcie, czekajcie. <laughs> Ej, bez kiedy już się to wygląda. Dobra, słuchajcie. Tak wygląda moja skrzyneczka. Nie wiem, czy wam się podoba skrzyneczka, czy nie. Czy ładny design możecie napisać w komentarzach, ale tak. Słuchajcie, teraz sobie zrobimy kod. Już mi się pomysły kończą. Okej, podmieniłem po prostu jeden diament. Odkładam byki wszystkie itemy, jakie mam tutaj, które mi pozostały. Właściwie to rozdałem wam w sumie wszystko, co miałem. W sensie, no poza netherite'ową zbrojką. Długo myślałem nad tym, czy rozdawać wam netherite'ową zbrojkę, ale niedługo będzie w ogóle odcinek, w którym i tak byście dostali ode mnie netherite'ową zbrojkę i tak. I trochę mi szkoda marnować aż dwóch netherite'owych zbrojek, co nie? Jaki to będzie odcinek? Jeszcze wam nie chcę zdradzać, bo jeszcze nie do końca wiem, czy on powstanie. Czy to wyjdzie ten plan na ten odcinek, zobaczymy, zobaczymy. Ale słuchajcie, chciałem wam bardzo serdecznie podziękować za to, że oglądaliście ten odcinek do samego końca. Słuchajcie, bardzo to cenię, kiedy oglądacie odcinki do samego końca, bo wtedy wiem, że mnie słuchacie. I wtedy możecie na przykład wiedzieć, że proszę was o napisanie komentarza, zostawienie lajka i suba pod tym filmem.
A, no i przede wszystkim, co jest najważniejsze, abyście wysłali film znajomym, jeśli grają na Craftedzie bądź na innych serwerach survival, bo na tym czat najbardziej zależy. Tym więcej osób ogląda ten kanał, tym lepiej dla mnie, bo mogę nagrywać dla was więcej filmów, bo więcej osób je ogląda i mam większą motywację, żeby to nagrywać. Dobra, słuchajcie, widzowie, jeszcze raz dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Merry Christmas, trochę spóźnione. Mam nadzieję, że prezenty się wam podobały. Do usłyszenia w kolejnym odcinku już za jakiś czas. Na razie, pa pa i cześć!